<clears throat> Hej, cześć, siemanko, z tej strony Grucha. Jakbyście zauważyli, wczoraj nie było materiału. I po prostu mam nadzieję, i czemu nie było, nie będę się tłumaczył, bo macie to wytłumaczone w następnym, najnowszym vlogu i też we wtorkowym materiale. I co? I chyba dobrym pomysłem będzie i dla mnie, i dla was, żeby nie było głupot na kanale. Nie, że zawieszam jakiś challenge, ale po prostu tak po prostu <clears throat> postanowiłem, bo jednak czuję się lepiej, jak co tydzień coś nagram, co tydzień coś wrzucę. Jeśli jesteście za tym pomysłem, to dajcie znać. Nie, że kończę challenge się zawieszam, po prostu no to będzie mądrzejsze, wiecie, mądrzejsze zagranie, jak będę coś nagrywał i montował co tydzień, niż codziennie coś nagrywał na siłę. Bo w sumie nagrywałem na siłę, a nie dla przyjemności, a ja chcę ten kanał dla przyjemności robić, więc no co tydzień będę się starał, coś czuję, że to będzie sobota, niedziela, zobaczę, jak to wymyślę, albo po prostu tak co tydzień jakby się, nie że co tydzień, równy co tydzień, tylko po prostu co w następnym tygodniu to się zawsze pojawi, jakiś taki lepszy materiał, więc moim zdaniem to jest lepszy pomysł, mam nadzieję, że też tak uważacie, dlatego nie było wczoraj materiału, bo bym pewnie nagrał typu, czy wam się podobał odcinek, itp. itd. <clears throat> Tamten, no ale nie wiem, nie ma co na siłę nagrywać. No taka szybka informacja dla was, że chyba kończę codziennie nagrywanie, a jak będzie codzienne nagrywanie, to z montażem, a nie bez montażu takie szybkie vlogi. Bo wam się ten pomysł nie podoba, widzę to na kanale, więc ja robię motyw taki, że będę nagrywał taki tygodniowo jakiś taki odcinek wleci. Taki lepszy. Myślałem, żeby coś jeszcze nagrać czy coś, ale zobaczymy. Teraz siedzę i sobie gram w Minecrafta i sobie buduję. Więc co? Jeżeli jakieś chcecie też materiały z gier, to dawajcie znać. <clears throat> Więc ode mnie to na tyle, nie będę wam przynudzał. Widzimy się w następnym jakimś lepszym odcinku. I coś czuję, że taki pomysł na kanał jest lepszy, żeby co tydzień starać się wrzucać odcinki, bo ja chciałem sobie wyrobić przez te codziennie nagrywanie, że trzeba pilnować tego YouTube'a. Okej. No po prostu wczoraj miałem to wrzucić, ale zapomniałem, bo są sprawy ważne i ważniejsze. <clears throat> Mam nadzieję, że ktoś, kto oglądał tę serię szybkich vlogów czy coś, się nie gniewa, ale mam nadzieję, że też zrozumiecie mnie. Bo jak widzę, wam się lepiej się podoba te materiały, w które wkładam jakby serce i po prostu pracę swoją, a nie takie szybkie nagranie i won, no nie? Więc mam nadzieję, że taki pomysł wam się podoba, że taki tygodniowy odcinek, coś co tydzień, coś będzie, wleci, takie jakieś zróżnicowanie. Jak będzie mi się chciało i będę miał czas, to może dwa razy w tygodniu, nie wiem, nie obiecuję, też nie chcę sobie narzucać za wiele, bo jednak codziennie nagrywanie to też było dużo dla mnie, bo jednak to są minuty, to jest czas, więc Mam nadzieję, że zrozumiecie moją decyzję i kto mnie lubi, kto lubi mnie oglądać, kto jest moim też fanem, albo ktoś po prostu ma też do mnie sympatię, zostanie na kanale mimo tych zmian, bo jednak to uważam, że to będzie dobra zmiana, a nie jakaś zła zmiana. I <clears throat> prawdopodobnie coś jeszcze wleci. Nie wiem, może w sobotę coś nagram, jak będzie mi się chciało, no po prostu jak będę miał nieżywe, no po prostu może coś nagram z gry czy coś, zobaczymy, ale też nie lubię, jak mówiłem, nie chcę sobie narzucać jakichś terminów, jakichś wielkich tych, bo jednak jeden film tygodniowo to i tak jest dużo, bo nagram jednego dnia, zmontuję drugiego dnia i już mamy, wiecie, robotę załatwioną. A tak to jak mówiłem, niby studia, jak mówiłem w tamtym odcinku od Vloga, studia skończyłem o chwilę przerwy, ale ta przerwa długo też nie będzie trwała, więc ja nie chcę robić zabawy typu dwie odcinki tygodniowo, bo tam na przykład w poniedziałek nagrać, we wtorek zmontować, w środę nagrać, w czwartek zmontować, ale zaraz studia i znowu sobie jakiś taki nie wiadomo co narzucę, więc no, więc mam nadzieję, że zrozumiecie mnie. Jednak tylko tygodniowy odcinek dla osoby, która studiuje, pracuje, jest bardzo dobrym pomysłem, a nie codziennym, bo jak tak codzienne to takie było pitu pitu, gadanie pogadanie. Więc to jest też takie małe doprecyzowanie jak do tamtego odcinka. Jeżeli ktoś jeszcze mnie ogląda i subuje, no to cieszę się, bo mi się wydaje, że ta zmiana będzie lepsza, że co tydzień coś wrzucę i nie będzie takie na siłę, a będzie coś z przyjemności i jednak się uwolnię tak artystycznie, nie artystycznie, ale tak jako twórca się uwolnię, tak jednak się pokażę z tej strony, jakiej ja chciałem się pokazać, a nie jakiejś sztucznej czy coś, bo jednak no wolę tak mówić na spokojnie, a jakieś wygłupy. No to z mojej strony to na tyle, ja sobie jeszcze pobuduję chwilę i robię sobie śniadanko i jeszcze dzisiaj do pracy i może po pracy coś jeszcze pogram. Zobaczymy. Więc z mojej strony to na tyle, mam nadzieję, że taki materiał wam się też podobał. To było takie informacyjne i bez tego. Możliwe, że będą się takie szybkie vlogi pojawiały, jak chcę coś dopowiedzieć czy coś, jak teraz, ale zobaczymy, jak to będzie. Ale coś czuję, że co tydzień, cotygodniowy materiał będzie dobrym pomysłem i dla mnie, i dla was, żeby nie było syfu na kanale i żeby coś było wartościowego też na kanale. <clears throat> Jak macie jakieś tematy, które chcecie, żebym poruszył, na przykład w G-Vlogu, bo G-Vlog wrócił i tej serii się będę trzymał, bo ta seria zbudowała mój kanał w pewnym sensie, że ta seria wam się spodobała, że jednak gadanie z sensem, a nie bez sensu jest lepsze niż udawanie. Więc mam nadzieję, jak chcecie na jakiś temat, żebym się wypowiedział, to dawajcie znać, bo G-Vlog na ten temat, ta seria to jest taka pogadanka. Jak chcecie wiedzieć, ja jakiś temat, mam swoje spostrzeżenie. Więc dawajcie znać. Widzicie, teraz gadam z sensem i mamy 6-minutowy materiał, a nie 15-sekundowy czy coś, ale Mam nadzieję, że i tak, i tak wam się podoba, co jest na kanale, i widzimy się następnym razem. Może jutro, może pojutrze. Zobaczymy, jak to będzie. Może w ogóle nagram w poniedziałek znowu materiał, we wtorek zmontuję i we wtorek może wrzucę coś. No dawajcie znać, co chcecie jeszcze widzieć na kanale. Będę za to wdzięczny i mam nadzieję, że to będzie lepsza decyzja niż nagrywanie na siłę jakichś odcinków minutowych, które nie mają w ogóle sensu, bo tak jak stwierdziłem po pewnym czasie, w tym tygodniu właśnie na temat tego kanału myślałem, więc no co. Zobaczymy, może coś jeszcze ciekawego się pojawi, jakieś rysowanie czy coś. To ja sobie buduję timelapse, z tego nie robię, bo ja robię to w kilku tych podejściach, więc będę nie wiem jakiś stały, więc nie chcę się w tym bawić. Może możliwe, że będę robił jakąś informację czy jakąś pogadankę, a w tle będzie Minecraft, jak ja sobie buduję, bo to też jest dobre tło, więc z mojej strony to na tyle. Trzymajcie się i widzimy się na następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!